Witam Was serdecznie, moi drodzy, ja jestem Chrome Midas i witam Was w kolejnym odcinku ze wspaniałej gry, jaką jest American Truck Simulator. Myślę, że dzisiaj kolejne szybkie zlecenie i kolejna wielka amerykańska ciężarówka. Myślę, że dzisiaj postaramy się śmignąć tym Kenworthem, którego Wam pokazywałem, zdaje się w pierwszym odcinku, który mówiłem, że jest najmocniejszą tutaj ciężarówką. Wydaje mi się, że nic nie uległo zmianie od tamtej pory. No i powiem Wam, że może co jakiś czas też nagram bez kamerki, bo widzę, że tutaj jak oglądałem odcinek, to widzę, że też ta kamera zasłania lusterko. No można by co prawda ją przesunąć, też nie jest to problemem, ale wydaje mi się, że też troszeczkę może psuje to interakcję. Ja chciałem Wam pokazać siebie, żebyście widzieli moją ekscytację, że to jest zajebista gra, że warto zapoznać się na pewno z nią, tym bardziej, że nie jest droga i <coughs> sorki, i że po prostu warto ją kupić, warto ją nabyć, warto sobie wyrobić opinię. Natomiast no, skoro już wszystko zobaczyliście, no to też myślę, że nie będę piękniejszy, więc czasami jak nagram bez kamery, to też się nic nie stanie. Także wybaczcie mi to. Natomiast co do dzisiejszego pojazdu, no to ja bym sobie tutaj kliknął przede wszystkim Kenworth. No i właśnie chciałem tą wielką amerykańską ciężarówkę. Tutaj jest w tej wersji najbardziej wypasionej. Co prawda dosyć mało możemy zarobić, bo tylko trzy dziewięćset niecałe, więc podejrzewam, że dosyć blisko. No dosyć blisko, no dosyć blisko. Wszędzie dosyć blisko. Niestety. To tu już w ogóle się nie opłaca. Także myślę, że pojedziemy sobie tą najbardziej wypasioną, chociaż ta by też była fajna, bo ta jest czerwona, na pewno się lepiej prezentuje, ale wezmę sobie tą największą. To jest oczywiście ten sam model, to jest W dziewięćset. Chociaż kurczę, no widzicie, tutaj ma sześćset koni, to też jest mocniejsza, a ta ma koni czterysta pięćdziesiąt pięć, więc tutaj już będzie drobna zadyszka. <laughs> Także jest jeszcze mocniejszy silnik, sześćset dwadzieścia pięć koni, natomiast ja biorę to zlecenie. Mamy przewieźć mięso. Zresztą może i dobrze, bo krzemionkę już wieźliśmy trzynaście ton ze sliperem. Skrzynia biegów osiemnastobiegowa. E, tutaj w ogóle można sobie też nawet biegi manualnie zmieniać. Można sobie też to ustawić i wiadomo, ale ja jakoś powiem Wam, że no nie czuję się na siłach, nie czuję się na siłach. Myślę, że by mnie to rozpraszało, bo w standardowym pojeździe tam powiedzmy mamy pięć sześć biegów. Natomiast też nie po to są automaty, żeby, wiecie, tutaj na takiej trasie, myślę, że akurat kierowcy ciężarówek teraz to no to częściej chyba mają już automat. Także tak wygląda Kenworth, myślę, że no dostojnie, dostojnie, jak taki, wiecie, żubr w puszczy albo bizon może powinienem powiedzieć, bo to w końcu U S A.
Tak to, tak to mniej więcej wygląda. Zerknijmy jeszcze na mapkę. My jesteśmy w Phoenix i mamy cisnąć do Kingman. No, powiem wam, że prosta trasa, chociaż tutaj te pętle, no trzeba będzie uważać i tutaj też niestety, ale podejrzewam, że dzisiejszy odcineczek nieco krótszy. Szkoda, bo chciałem koniecznie tą furą się przejechać, a widzę, że tutaj też tak będzie dzisiaj szybko. No nic, no nic się nie zrobi. Gościu sobie tam stoi. Ciekawe swoją drogą. Yy, wyjazd chyba jest koło niego, tak. Tutaj też trzeba uważać, żeby nie przywalić. Nie no, powiem wam, że Kenworth mi się podoba, naprawdę. No, to jest takie marzenie, nie? Niespełnione marzenie. To jest po prostu American Dream w pełnym, w pełnej okazałości. Oczywiście tamte też, ale no tamte już są troszeczkę mniejsze, a ten to już jest gabaryt naprawdę na wypasie. Także no, oczywiście trzeba uważać też. Fajnie też brzmi w ogóle. Chociaż no niektórzy wiem, że się troszeczkę czepiają tych dźwięków silnika, że mogłyby być lepsze yy, i że w Euro Truck yy, jest lepiej pod tym względem, ale myślę, że nie ma co narzekać. My w ogóle musimy, czekajcie, my musimy, moi drodzy, yy, dostarczyć, oj, kiedy to musimy dostarczyć? W dziesięć godzin, dziesięć i pół godziny zostało, o to na, na spokojnie, na spokojnie, to bez większych problemów oczywiście. Mamy tutaj też mapkę, e, bardzo dobrze, to tutaj sobie ustawię tą większą, tutaj mniejszą. <clears throat> No i oczywiście ciśniemy. Jeszcze mi się tutaj nie udało <laughs> zmienić tych ustawień. Muszę tutaj zadać, żeby naczepa wyjechała. Także wieziemy mięso trzysta czterdzieści jeden kilometrów, to ca-, wcale też nie jest tak mało. Chociaż trasa prosta, to się pojedzie ekspresowo. Tutaj w ogóle to lewe lusterko mógłbym wyłączyć, tak prawdę mówiąc, bo to jest dosyć fajne. Myślę, że w tej konfiguracji też może być. No patrzcie, jak to fajnie brzmi. Oj, za szybko jadę. No, a z tej kamery? Ale to rewelacyjnie brzmi. No super, super. No i tutaj też e, możecie zobaczyć, że jest od razu lepsza widoczność bez tej osłony przeciwsłonecznej. No to powiem wam, że jednak e, jest wkurzające. No może po prostu mi się tak wydaje, bo, bo wiecie, e, ja tutaj, no to jest tylko gra, prawda? Wiadomo, że Na żywo, kiedy jeździ się naprawdę wiele, wiele kilometrów, no to, to może i to się przydaje, ale ja też zauważyłem z własnego doświadczenia, że jeśli ta osłona przeciwsłoneczna jest, no to po pierwsze zmniejsza się bardzo drastycznie widoczność, po drugie, moi drodzy, no czasami tych czerwonych świateł na przykład nie widać gdzieś tam, jak podje- podjedziemy za blisko, więc no tak to, no nie wiem, no ja nie jestem do końca przekonany, jeśli o to chodzi akurat, e, więc chyba jak będę kiedyś kupował swoją ciężarówkę tutaj w grze, no to, no to będę raczej celował bez, e, bez tej osłony, chociaż no zależy, jak to będzie też wyglądać, prawda? Także my jedziemy sobie tutaj. Ja w ogóle miałem tutaj e, zmienić. O, ja tutaj patrzę na ten, patrzę na wskaźniki, a ja tutaj muszę reagować na bieżąco. No łatwo się tutaj zagapić, dobrze, że tutaj takie drogi, można powiedzieć, puste, ale i tak trzeba się pilnować. Zawsze jak nie, nie możecie wyhamować na przykład, to też można zrobić spacją, czyli ten hamulec ręczny jakby. Myślę, że też jest to przydatne. Także idzie dosyć szybko. Brzmi super, na pewno. No to jest fura ogromna. Co by nie mówić. Chciałem tą kamerkę jeszcze wam pokazać, ale cały czas tutaj nie za bardzo. Żebym tutaj tylko wypadku. O, patrzcie teraz, jak to super wygląda. No tylko łatwo w coś przywalić, a oczywiście mandatu nie chcemy dostać. Także ja sobie tutaj zjeżdżam oczywiście na prawy pas, żeby tutaj nie zawalać drogi. <laughs> Fajne też w ogóle pojazdy jeżdżą. Zobaczcie, jakie tutaj, jaki kabriolecik wypasiony. Naprawdę miłe to wszystko dla oka. No kaktusy, pustynia, no taka preria wręcz. Także no myślę, że jest tam bardzo gorąco, bo widać po klimacie, że też sucho. No, ale są, są oczywiście gorsze miejsca, chociażby Dolina Śmierci, gdzie zanotowano swego czasu rekordową temperaturę, no kojarząca się oczywiście z tym czerwonym piaskiem, no i z kośćmi, z czaszkami tak naprawdę zwierząt, które no gdzieś tam niestety spotkał ich straszny los. Pewnie padły albo z głodu, albo z wyczerpania, albo z braku wody. No w takich miejscach trudnych do życia no na pewno jest ciężko zwierzętom.
Ale i myślę, że ludziom również, bo to takie miejsce jest bardzo, bardzo niesprzyjające, no można powiedzieć ekstremalne. A my, moi drodzy, robimy swoje. Hmm, tutaj się trzeba pilnować, my tutaj musimy zjechać. Oj, za szybko jadę. No dobrze, że się tutaj poratowałem ręcznym hamulcem, bo już bym przywalił przodem. Także kierunkowskazy można też wyłączyć samemu, bo można włączyć, można wyłączyć. Trochę dzisiaj jestem jakiś rozkojarzony, więc muszę się tutaj bardziej pilnować. <laughs> No i tak, no i tak to wygląda. Zauważyłem swoją drogą też, że tak na trasie dosyć dużo, mimo że są takie, patrzcie, pociąg jedzie. Mimo że są takie pojazdy dosyć też randomowe, to jednak często się powtarzają. No tutaj Mustang, Mustanga już widzieliśmy, także, także tak. No i lecimy. Czasami właśnie tak jest, że pociąg też przejeżdża, um, te barierki się opuszczają, no i też nas może złapać taka sytuacja, zaskoczyć. sto pięć teraz możemy cisnąć, patrzcie. A swoją drogą ciekawi mnie też, czy możemy fajną fotkę zrobić, bo tutaj taką furę mamy dzisiaj naprawdę na wypasie. Co prawda no biały kolor może średnio do niej pasuje, ale tak chociażby na potrzeby jakiejś tam miniatury oczywiście. No wygląda naprawdę super, sami przyznajcie. Wygląda super. O. Prezentuje się bardzo, bardzo okazale. No i sześćdziesiątką sobie oczywiście śmigamy tutaj. No ktoś miał pecha na takiej trasie. Także zdarzenia losowe się takie zdarzają co jakiś czas e, też.
Jedziemy sobie dziewięćdziesiąt prawie. No ciekawe, jak tam będzie z parkowaniem teraz w tym odcinku. Swoją drogą to też interesują mnie te skrzynie biegów. To jak wiecie, to możecie dać znać, bo tutaj widziałem, że jest manualna, jest to prosty automat, jest chyba automat sekwencyjny. To w ogóle możecie też dać znać, który wy wolicie i czym też tak naprawdę to się różni. No, ja powiem szczerze, że myślę, że mnie by to po prostu rozkojarzało, bo jak tam jest trzynaście biegów, czy jak niektóre mają nawet osiemnaście, no to tak prawdę mówiąc podejrzewam, że mm, ciężko by mi było się tutaj skupić nad tym, żeby przestrzegać tego, żeby tutaj łapać odpowiedni, wiecie, bieg. No chcę się tutaj gadać, jakieś, wiecie, myśli swoje, więc, więc no tak prawdę mówiąc to myślę, że bardziej by mnie to rozpraszało niż, niż no wiadomo, że to jest też kwestia nauczenia się, jak i ze wszystkim. Um, natomiast no nie wiem, czy jest to potrzebne, bo ja na przykład też traktuję tą grę jako relaks. E, Można się jakoś tam odstresować, natomiast tutaj jeszcze dodatkowa rzecz do pilnowania z tymi biegami. No to też myślę, że nie po to są automaty, które no, powstały po to, żeby kierowcy było wygodniej, żeby jeszcze zakładać manual i żeby tutaj dodatkowo wajchować, jak tutaj jest osiemnaście biegów na przykład, no to, no to już w ogóle. Ja myślę, że też, no, oj, gościu, to tutaj uważaj. Myślę, że bez sensu w ogóle, kurczę, tam jeszcze tyle luzu miał przed sobą i zahamował. I myślę, że wracając do tematu, to mm, bardziej może ma zastosowanie, kiedy mamy faktycznie kierownicę z shifterem, no to sobie jedziemy tutaj faktycznie tym shifterem sobie tam możemy ogarnąć temat, ale jak się gra na klawiaturze i myszy, to nie wiem, czy w ogóle jest jakikolwiek sens, czy jest jakakolwiek przesłanka do tego, żeby stosować taką opcję. No mi się wydaje, że niekoniecznie. Czasami jest też tak, że jak zjedziemy za bardzo na pobocze, to jest też ta tartka taka, żeby kierowca się obudził. Natomiast tutaj nie. Fajne tereny, fajne też pojazdy. No chciałbym wam też pokazać urozmaicony teren, ale no tak prawdę mówiąc zobaczymy, jaki będzie wasz odbiór. No i, no i pożyjemy, zobaczymy, nie? Ja tutaj też nie chcę niczego obiecywać, bo wiecie, dzisiaj jest tak, jutro jest tak, za tydzień jest inaczej. Trochę też czuję presję z tymi grami, może za dużo.
Parę rzeczy teraz też się skomplikowało, jakoś tak też nie mam. Ten MudRunner ostatnio też, więc staram się wypchnąć tematy zaległe, aby robić miejsce na nowe. Też wam chciałem powiedzieć o tych perfumach, że czasami jest też tak, że niektóre perfumy po prostu wymagają wypuszczenia właśnie teraz, kiedy to robię, bo jeśli powiedzmy są perfumy na wiosnę czy na lato, no to bez sensu jest przeczekać ten moment i ich nie wypuścić, a wypuścić je na przykład zimą. No to skoro jest świeża kompozycja, no to raczej nie do tego, żeby stosować zimą. Oczywiście no kwestia preferencji, ale e, powiedzmy no też trzeba jakby dopasować się trochę z tym tematem do pory roku, bo często tak jest właśnie, że te perfumy są na wiosnę, na lato, na zimę, takie powiedzmy cięższe, gęstsze. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Także no tych perfum też jest trochę do wypuszczenia, nie ma co ukrywać. Ostatnio tak troszeczkę mniej gram, mimo że tych odcinków może ostatnio tam dosyć dużo na kanale się pojawiało. Zależy jeszcze w jakiej kolejności to pójdzie i kiedy, ale też dużo mam pracy przed monitorem i też tak prawdę mówiąc moje oczy są zmęczone. Ja jestem też dosyć zmęczony tym wszystkim i tak wiecie, mm, siadacie z takim przekonaniem, że tam musicie nagrać odcinek czy coś tam, no wiecie, ja tam nic nie muszę, nie? Po prostu mam ochotę, to usiądę, nagram, a jak tego nie czuję, no to bez sensu też się zmuszać, bo myślę, że też nie chcielibyście. Dlatego też jest takie urozmaicenie w tych grach, a to SnowRunner, a to MudRunner, a to teraz co innego. Jeszcze jedna fajna gierka też czeka na ogranie, więc nie chciałbym też, żeby mój kanał był typowo stricte gamingowy, żeby tylko to się pojawiało, a nic innego, bo zawsze też różnorodne tematy się pojawiały i myślę, że to też taki powiew świeżości jest oczywiście przydatny. Dobrze, że zjechałeś, bo mi tutaj przeszkadza. To jakimś Jaguarem chyba jedzie, czy co? Nie wiem. Też tak trochę wyglądał na elektryka. Oj, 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 oj. No hamulce tutaj nie są za bardzo. Ale w ogóle fajnie, fajnie ta ciężarówka brzmi. Trzeba przyznać, że tutaj dźwięk silnika naprawdę jest super. No i też chciałbym wam pokazać inne stany. Tutaj, jeśli chodzi o to konto, no to zacząłem akurat w takim terenie, można powiedzieć, bardziej pustym. Natomiast w miastach jest inaczej. No w miastach trzeba na pewno dużo bardziej się pilnować. Jest większy ruch, to na pewno. No i No i cóż, no i, i, i trzeba bardziej uważać, bo człowiek jest też, kierowca jest narażony na większe problemy, szczególnie w tych miastach, no więcej sygnalizacji świetlnych, to wszystko idzie też odpowiednio wolniej, więc no fajnie by było jakąś tam dłuższą trasę też ogarnąć i, i gdzieś tam ruszyć tyłek stąd, może sobie to zrobimy, także no też ciekawi mnie, jak, jak tam wy myślicie o tym. Ja w E T S A raczej myślę, że nie będę, chociaż no kto wie, no nigdy nie mów nigdy, ale zawsze jakoś tak y, jazda po Stanach, po Ameryce, jeszcze tym bardziej takimi zarąbistymi ciężarówkami, jakoś bardziej leży w, tutaj w moich preferencjach mm, niż jazda tutaj po Europie. No bo też uważam, że to jest, jakby nie patrzeć, taka też egzotyka. Oj, źle jadę, tutaj prosto muszę jechać, kurde. No widzicie, jak tutaj łatwo się pomylić? Ja bym jechał w prawo, a tutaj już źle bym pojechał. Więc widzicie, mam tutaj co prawda mapę zbliżoną na środku, a, a tutaj jak to lusterko jest, no to tak się to nakłada na siebie i dlatego najlepiej jest moim zdaniem, moim zdaniem jest w tej konfiguracji z tymi dwoma lusterkami po prostu po bokach. Wtedy macie kamerkę na środku, macie te lusterka po bokach i macie to tak naprawdę gdzieś, bo wszystko dobrze widzicie i czujecie się wtedy pewniej. Więc tak, tak bym tutaj obstawiał, że tak fajnie by było, żeby zostało. No i też w ogóle ciekawi mnie, co myślicie o tym pojeździe, którym ja tutaj dzisiaj jadę, Kenworthem dziewięćsetką zdaje się. Też mnie to bardzo ciekawi. Możecie też dać znać swoją drogą, jeśli kupilibyście na przykład taką ciężarówkę, to też jaki kolorek byście sobie założyli do niej. Tutaj akurat jest biała, no ale to też dlatego, że, że taka była po prostu. Taka była, no i to jest zlecenie. Patrzcie, jak tutaj światełko fajnie daje. Chociaż no bez osłony przeciwsłonecznej, no to widzimy, że tutaj mocno jednak świeci. Także tak to wygląda. Ja w ogóle też tak na urozmaicenie może się przełączę w kolejnym odcinku na to konto moje główne i pokażę Wam, jak wygląda jazda w mieście, przynajmniej tak z jeden odcinek, bo niektórzy pewnie nie wiedzą, nie mają takiego punktu porównania. Tutaj już taki teren pustynny, można powiedzieć, poznaliśmy. No ja specjalnie no, z premedytacją wybrałem inny, ale też dlatego, żeby po prostu no, było urozmaicenie, bo tam właśnie w mieście się już najeździłem, a tutaj D L C kupiłem, więc chciałem też co innego. No, każdy stan tutaj się też charakteryzuje, mm, powiedzmy, inną e, specyfikacją, prawda? Innym ukształtowaniem terenu i tak dalej.
Także tak. Jeszcze nie, nie robiliśmy kursu w nocy. W nocy powiem wam, że ciężko jest naprawdę, bo widoczność jest słaba. A tutaj jednak trzeba uważać. I ta naczepa też potrafi jednak. Aha. Warto tutaj też uważać właśnie na sam koniec, bo człowiek już się tak trochę rozluźni, mówi, a już tam jeden kilometr został, dwa kilometry, trzy kilometry i ten. Odkryto miasto Kingman, okej. I wiecie, i człowiek się tak po prostu rozluźni, a wtedy spowoduje kolizję, przyrżnie gdzieś, no i wtedy mandacik parę metrów przed punktem oddania to jest naprawdę kara niesamowita. Także sobie tutaj skręcamy Car Zone. A my tutaj dzisiaj chyba mięso wieziemy, więc mięso do Car Zone. Ciekawie. Zobaczymy, jak będzie z parkowaniem tym razem. Dobra. No, będziemy próbować. Tam widzę, że mało miejsca jest, no ale w ogóle będzie trudno, bo to dziewięćdziesiąt punktów to jest trudno. Myślę, że będzie trudno. Tutaj na pewno by było łatwo, byśmy tylko podjechali do przodu i by było, ale nam też chodzi o e, przede wszystkim praktykę. Po pierwsze, a po drugie, no po to, żeby tutaj też oczywiście exp wpadał. Ale ta ciężarówka jest zarąbista, naprawdę. Nawet powiem wam, że nie wiem, czy pod względem brzmienia silnika e, nie wypada lepiej niż ten Freightliner. Jeszcze tutaj z tym sterowaniem tak trochę na bakier. Gdzie to jest? To tam jest aż. O, panie kochany. No kurczę, to nie fajnie za bardzo, że tak aż daleko tutaj. Kurczę, no to niedobrze. Cholerka, no to będzie problem tu wjechać, powiem wam. Serio. Musiałbym tutaj chyba tyłem ewentualnie. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak mało miejsca. No to, to fajnie nas gra załatwiła. No to jest do zrobienia, nie? To jest do zrobienia, ale... No jak nie czujecie się na siłach, też ja się też nie czuję na siłach, szczerze mówiąc, ale, ale no myślę, że oj, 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 że warto tutaj próbować. Oj, tutaj kurczę. No ja nie jestem dobry w parkowaniu, tutaj musicie po prostu wybaczyć mi to, bo no jest jak jest, jest jak jest, ale, ale próbujemy, nie łamiemy się tutaj jak naczepa, tylko do przodu. Do przodu, a teraz do tyłu.
Ale mi w brzuchu kurczę burczy. Coś, coś e, ostatnio, nie wiem, znowu jakieś wirusy czy co? Jakieś tutaj, wiecie, dziwne rzeczy się dzieją. Ale w ogóle też jak się jeździ e, tą ciężarówką, to też czuć moc, nie? Czuć taką faktycznie, jak się nawet tak delikatnie e, muśnie gaz, to ona tak się wyrywa do jazdy, jest bardzo, bardzo tutaj żwawa. No myślę, że tutaj zaparkować na lusterka to dopiero by był. Dopiero by tutaj było. No nie wiem, czy będzie ok. Dajcie w ogóle znać, może byście po prostu chcieli, żebym też takie parkowanie po prostu przyspieszył, nie? Czy po prostu tak chcecie zobaczyć, jak się męczę e, <laughs> na żywo. Ja myślę, że warto się troszeczkę pomęczyć. To tak jak w życiu, no. Niektórym się przyfarci, ale w większości przypadków nie mamy nic za darmo, trzeba się samemu namęczyć, żeby coś osiągnąć. Zresztą, no jak się trochę pomęczymy, to też lepiej smakuje, co by nie mówić. Mało miejsca tutaj jest, mało. Na centymetry. No, jeszcze chyba trochę do przodu. No, kiedyś się tam uda, nie? Two hours later. O. No i git. Można? Co prawda nie jest idealnie co do centymetra, no ale jak się pali na zielono, to najlepiej oddajcie, bo później możecie znowu przekombinować. Także doskonale, zlecenie wykonane, trzysta trzydzieści osiem kilometrów, sto sześćdziesiąt siedem litrów poszło. No i zobaczcie, jak tutaj ładnie nam exp podskoczył, mimo że wciąż jesteśmy dla gry nowicjuszem. No to i tak już mamy trzeci poziom. Także tak by to było. Premia, premia za wprawę. No i, no i kolejne dwa punkty przyznania do, do... Czemu ten, ten jeden mi się nie przyznał, to nie wiem. Ja tutaj brałem o wysokiej wartości i też mi się tutaj nie, nie zapisał, to nie wiem dlaczego.
Aha, bo chyba muszę kliknąć zastosuj. No dobra, no dobra. Także tak to wygląda, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się podobało dzisiaj Kenworth, także no można powiedzieć największa fura w grze. E, póki co, chociaż no podejrzewam, że raczej się to nie zmieni. E, dziesięć tysięcy już mamy, prawie jedenaście, więc ciśniemy do przodu. No i oczywiście piszcie też komentarze, może jakie tematy byście chcieli, żebym też poruszył w czasie jazdy, no bo wiadomo, że też na drogę trzeba uważać, ale w międzyczasie można też jakoś się tam wypowiedzieć. E, także jeśli coś Was interesuje, to piszcie komentarze e, i, i, i postaram się w którymś z odcinków do tego ustosunkować. Chociaż ja też tak mam, że nagrywam trochę na zapas, bo jak mam czas i chęci, to nagrywam po trzy, po cztery odcinki e, i później dopiero wypuszczam, bo też nie zawsze człowiek ma czas i wiecie, warto mieć coś na zapas, żeby coś tam na kanale się pojawiało. Także mam nadzieję, że A T S Wam się podoba. Mi podoba się bardzo i też bardzo mnie ta gra relaksuje. E, także jestem ciekaw Waszych tutaj opinii. No i mam nadzieję, że też to, że A T S na kanale się pojawił, to uznacie, że jest to dobrze. Jest to dobrze. Według mnie jest dobrze. <laughs> Także dzięki za wasz czas i do następnego. Hej, hej.